Witam Was serdecznie na kanale SP2JEnter. Dzisiaj zajmiemy się labiryntem w Scratchu. Mamy tło labiryntu, mamy żuczka i mamy jabłko. Klikam zieloną flagę, żuczek ustawił się na dole, jabłko do góry. Żuczek powinien dojść nam, pokonując labirynt, do jabłka. Wtedy jabłko zostaje zjedzone, zniknie, gra się zakończy. Żuczek, poruszając się po labiryncie, jest sterowany za pomocą strzałek, zostawia za sobą ślad i w momencie, kiedy dotknie do ściany, kliknie, odbije się o nią, wygeneruje też pewien dźwięk. Oczywiście będziemy starali się unikać tego klikania w ścianę, natomiast jeżeli ktoś chce rozwinąć ten projekt, kliknięcie w ścianę może nam odebrać na przykład jedno życie. Taki projekt też zrealizowaliśmy z jedną z grup. Żuczek dochodzi do jabłuszka.
Pyszne jabłko.
Mówi pyszne jabłko, jabłko znika, gra się kończy, już nie mogę duszkiem sterować. No dobra, a jak to zrobić? Otwieramy nowy projekt, nazywamy go sobie i usuwamy kotka. Dodamy sobie dwa inne duszki. W moim przypadku będzie to żuczek i drugi duszek to jabłuszko. Możecie oczywiście wybrać sobie inne duszki. Przeciągnę je troszeczkę na górę i na dół. A pora na tło. Wybieram tło, ale tym razem nie wczytuję z biblioteki, tylko z pliku, który mam w swoim komputerze. Wcześniej pobrałem sobie takie tło z jednej ze stron, które oferuje darmowe tła. A zaznaczam sobie plik, który chcę uruchomić, otwieram i został zaimportowany do mojego programu. Jest troszkę mały, zaznaczę sobie, rozciągnę na cały ekran. A mogę jeszcze tutaj zamalować, zarysować, ograniczyć linię na końcu, na wyjściu. Ktoś może powiedzieć, że tam jest zbyt mało miejsca. Czy jest możliwość, żeby żuczek mi sobie tutaj obszedł dookoła? W związku z tym wybiorę sobie linię prostą, zmienię kolor na czarny, wskażę pipetką za pomocą próbnika kolorów, wyceluję w ten czarny kolor, wskażę, że to ten dokładnie chcę mieć, zmniejszę szerokość linii, przybliżę sobie widok, żeby rysowanie było dokładniejsze, bardziej precyzyjne i rysuję sobie taką linię. Już teraz żuczek mi tutaj nie umknie. Puste tło usuwam, przechodzę do duszków. Duszek jest zbyt duży, a zatem w momencie, kiedy kliknę zieloną flagę, Zmienię jego rozmiar. W grupie wygląd mam stosowny bloczek. Ustawię rozmiar na 20. Być może wasz duszek będzie wymagał innego rozmiaru, to musicie już dobrać to eksperymentalnie. Przeciągnę teraz żuczka we właściwe miejsce, w którym chcę, żeby wystartował i wskażę jego położenie. Z grupy ruch wybiorę bloczek idź do. Tutaj będą współrzędne duszka, który w tym momencie znajduje się na właściwej pozycji. Ok, ale chciałbym, żeby mój żuczek był ustawiony głową w górę. Zmienię mu zatem kierunek. I teraz ważna uwaga, ponieważ mój żuczek, niezależnie w którą stronę go odwrócę, będzie zawsze podążał głową skierowany we właściwym kierunku. Natomiast duszki takie jak kotek po obróceniu w lewo będą chodziły do góry nogami. Wygląda to bardzo nienaturalnie, dlatego duszki takie jak kotek będą miały styl obrotu lewo-prawo, a mój żuczek styl obrotu dookoła. Klikam zieloną flagę, no i jest pięknie przygotowany do startu. Mogę ewentualnie skorygować jego położenie troszeczkę na środek, odczytać sobie tutaj współrzędne spod sceny minus 2 i minus 157, nieco tutaj zmodyfikować i jest żuczek już niemal gotowy do tego, żeby ruszyć w trasę. Nasz żuczek zostawiał za sobą ślad, w związku z tym dodamy mu rozszerzenie, za pomocą którego będzie mógł rysować. Rozszerzenie pióro, a wybierzemy przyłożenie pisaka, wybierzemy sobie też wyczyszczenie sceny na wszelki wypadek z poprzednich jakichś śladów i ustawimy sobie wybrany kolor. Każdy z Was może sobie wybrać własny, indywidualny oczywiście. Ja wybieram niebieski. Co dalej? Mój żuczek po dojściu do jabłka powiedział pewną kwestię za pomocą mowy mówionej, niepisanego dymka. Możemy tak zrobić, ale ja dodałem rozszerzenie zamiana tekstu na mowę. W związku z tym mój żuczek na początku ma ustawiony, jakiego rodzaju język chce użyć i jaki głos, czy to będzie kobiecy, męski, dziecięcy. Pamiętajcie, że kociątko po prostu zamiałczy tyle razy, ile wyrazów wpiszecie w komunikat. Nie używam jeszcze bloczka powiedz cześć, tego bloczka użyję troszeczkę później. Mam przygotowany już zestaw na start. Mogę jeszcze określić rozmiar tego pisaka.
Ustawimy rozmiar pisaka na 3. Ważne, żeby ustawić, a nie zmienić, dlatego że jeżeli zmienicie, to po każdym kliknięciu zielonej flagi ten rozmiar będzie się zwiększał, aż w końcu będzie tak duży, że nie zmieści się w labiryncie. Mamy gotowego już żuczka do pracy. W piątej klasie używaliście do sterowania strzałkami klawisza spacja, którego rozwinęliśmy na strzałkę w górę, w dół, w prawo i w lewo. My dzisiaj zrobimy już troszkę bardziej zaawansowaną konstrukcję. Użyjemy pętli warunkowej. Mamy pętlę warunkową jeżeli. No i właśnie jeżeli dotkniemy, naciśniemy klawisz ze strzałką, to żuczek we właściwym kierunku będzie nam się przemieszczał. W grupie czujniki mamy taki bloczek. Jeżeli jeżeli klawisz spacja naciśnięty, zmienimy spację na strzałkę w górę. No i co ma się zrobić, jeżeli strzałkę w górę naciśniemy? Żuczek ma się nam przesunąć, przemieścić. 10 kroków zamienię na 5. I zanim się przesunie, jeszcze ustawię też kierunek. Ponieważ strzałki będą 4, każda strzałka powinna mieć swój kierunek ustawiony. Najpierw kierunek, potem przesunięcie. To jest bardzo ważne. Duplikujemy sobie ten element, określamy kolejną strzałkę w dół. Duplikujemy sobie jeszcze raz, tak żebyśmy mieli 4 strzałki. Teraz kierunek w prawo i kierunek w lewo. No i wydaje się, że możemy już duszkiem naszym sterować. No nie do końca. Klikam zieloną flagę, nic się nie dzieje. Musimy pamiętać, że ta pętla warunkowa jeżeli będzie działała wtedy, kiedy użyjemy jeszcze pętli zawsze. Teraz po wciśnięciu zielonej flagi mogę już chodzić, ale mój żuczek w magiczny sposób przechodzi przez ścianę labiryntu. Dlaczego? Dlatego, że nie dostał jeszcze instrukcji, żeby przez te ściany nie przechodzić. W związku z tym do każdej strzałki kierunkowej muszę jeszcze dołożyć jeszcze jedną pętlę warunkową. Zatem weźmy sobie jeszcze jedną pętlę warunkową. Jeżeli, na razie sobie tutaj na boku ją ustawię, dlatego że za chwilę będę kopiował ją czterokrotnie. Jeżeli dotyka koloru czarnego, nasze ściany są zbudowane z koloru czarnego, dlatego wybiorę taki wariant. Jeżeli dotyka koloru, za pomocą próbnika koloru, tak jak wcześniej, a wskażemy, którego koloru ma dotknąć.
Ten mały kwadracik w środku wyceluje we właściwy kolor. Obwódka zaznaczy mi się w danym kolorze i ten właśnie ten kolor wskazuje. Co ma zrobić, kiedy dotknie czarnego? Przede wszystkim ma wydać dźwięk. Każdy duszek będzie miał inny rodzaj dźwięku, a mój żuczek ma pop. Następnie po wydaniu dźwięku ma się nam cofnąć, odbić od ściany, czyli przesuniemy, ale jeżeli się cofa, to nie idziemy do przodu, ale wracamy, dlatego będzie to piątka, ale z minusem. Czyli jeżeli dotykam ściany, cofam się o 5 kroków. I taką pętlę warunkową będę musiał sobie umieścić w każdej pętli ze strzałką. Pod przesunięciem o 5 kroków mam warunek. Jeżeli dotykam czarnego koloru, to wtedy się cofam. No okej. Sprawdźmy, co teraz będzie żuczek robił. Chodzi, odbija się, rysuje, nie przechodzi przez ścianki, prawda? No to jeszcze zostało nam określenie, co ma zrobić żuczek, kiedy dotknie jabłka. Jabłko jest strasznie wielkie, no dlatego to jabłko troszeczkę zmniejszymy. Przejdźmy do jabłka. Tak jak żuczek na początku miał zmieniony rozmiar, tak samo w jabłku, kiedy klikniemy zieloną flagę, ustawimy rozmiar na nieco mniejszy. W przypadku jabłka wystarczy rozmiar 40%. Kliknijmy sobie, przesuńmy jabłko do żądanej pozycji. W ruchu mamy idź do, stąd nam zacznie. Ustawmy sobie dla porządku jeszcze kierunek, ponieważ jabłko się nie będzie poruszać, nie musimy umieszczać bloczka z elementem dotyczącym stylu obrotu. I w zasadzie jabłko mamy tutaj już zakończone. Możemy teraz zamknąć, zatrzymać ten skrypt. Pamiętamy, żeby nie zostawiać wypustek, tak jak w puzzlach. Skrypt powinien zakończyć nam się na prostą linię. Przejdźmy z powrotem do żuczka. Co ma zrobić żuczek, kiedy dotknie nam jabłko? Właśnie powiedzieć tekst, powiedzieć komunikat. Zatem jeszcze jedną pętlę warunkową powinniśmy tutaj użyć, jeżeli tym razem dotyka duszka o nazwie Apple. Z grupy czujniki wybierzmy taki bloczek. Jeżeli dotyka wskaźnik myszy, tutaj się ukryje krawędź i duszek Apple właśnie. Jeżeli dotknie duszka Apple, to ma nam zamienić tekst na mowę i powiedzieć coś.
Na przykład pyszne jabłko. Dalej musi spowodować, że jabłko zniknie, czyli możemy to osiągnąć, stosując komunikat. Nadamy komunikat o nazwie jem jabłko i taką pętlę warunkową oczywiście czterokrotnie skopiujemy dla każdej ze strzałek. Pod pętlą warunkową, jeżeli dotyka koloru czarnego, umieszczamy drugą, jeżeli dotyka apple. Dla każdej strzałki musimy sobie zduplikować jedną taką kopię i umieścić przy fragmencie dla danej strzałki. Ok, mamy komunikat nadany. Przejdźmy do jabłka. Co robi jabłko, kiedy otrzymamy komunikat jem jabłko? Jabłko po prostu musi nam zniknąć. Zatem wybieramy ukryj i zatrzymaj wszystko. Tym razem już nie zatrzymaj ten skrypt, ale właśnie wszystko, czyli zatrzymiemy całą grę. Skoro jabłko nam się ukryło po dotknięciu, po zjedzeniu przez żuczka, to musimy jeszcze na początku gry to jabłko pokazać. Mamy już kompletny labirynt, który działa zgodnie z naszym założeniem, czyli poruszamy się żuczkiem. Żuczek nam odbija się od przeszkody, wydaje dźwięk, rysuje za sobą ślad, tak żebyśmy nie musieli się martwić, że się zgubimy.
Pyszne jabłko.
Było pyszne jabłko i już zakończyliśmy grę. Dalej już nic więcej nie zrobimy. Prawda, że proste?